Witam Was na moim kanale i zapraszam Was do recenzji trzeciego tomu z serii Barbarzyńców z Lodowej Planety autorstwa Ruby Dixon i tym razem jest to Kochanek Barbarzyńca. Jeśli nie widzieliście poprzednich recenzji, to tam Was odsyłam, szczególnie do recenzji drugiej części, ponieważ trzeci tom kompletnie kontrastuje, jeśli chodzi o dwójkę. Jest dokładnym przeciwieństwem. Dwójka mi mocno nie podeszła, trójka to jest złoto. Mua. Po prostu cudowne. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że autorka się rozwinęła, chociaż na przykład pierwszy tom był dla mnie o wiele lepszy niż drugi. Ale zacznijmy. Mamy oczywiście kolejną parę. Ja Wam już tu nie będę skracać fabuły, bo zrobiłam to w pierwszej recenzji i w drugiej, dlatego jak nie wiecie w ogóle, o co chodzi w tej serii, to Was odsyłam, ale w dużym skrócie mamy kolejną parę ludzkiej kobiety i kosmity. I tym razem też mamy troszkę inne charaktery niż w poprzedniej części. Trochę jest na odwrót, w poprzedniej części w Obcym Barbarzyńcy mieliśmy wygadaną kobietę, cichego kosmitę, a teraz mamy takiego powiedzmy lekko ducha kosmitę i taką cichą kobietę. No i tutaj jest taki slow burn, jeśli chodzi o relacje, ponieważ mamy naszą Kirę, ludzką kobietę, która też, ona jest taka niepewna siebie, ona też się czuje bardzo odpowiedzialna za ludzkie kobiety, które zostały z nią na tej planecie. Ona jest troszkę taką osobą, że stara się zrobić wszystkim dobrze, wychodzi jak zawsze. I w naszej Kirze jest zakochany, nie mam pojęcia, jak wymawia się jego imię, dlatego muszę sobie spojrzeć. Chyba Ahako, ale ja to, jak czytam książkę, to ja to jakoś Aeko wymawiałam. Także ja chyba będę mówić, może będę mówić Aeko, albo może będę mówić nasz kosmita. No i nasz kosmita jest w niej zakochany, ale ani jego kui, czyli jego organ pasożyt, który wybiera partnera, ani jej, ponieważ ludzkie kobiety na tej planecie musiały przyjąć tego pasożyta, żeby na niej przeżyć, i żadne z tych organów nie rezonowało, a ten rezonans to jakby jest takie połączenie, że oni są razem, są parą na wieki wieków. Amen. No i on jest w niej zakochany, ona go tam ignoruje, ale tu mamy głębszy plot twist. Ona jest bezpłodna, ponieważ była bardzo ciężko chora w dzieciństwie.
No i ona uważa, że właśnie tej kui nie będzie rezonować z żadnym z mężczyzn z tej planety, ponieważ no to jakby służy do rozmnażania, no ona się nie może rozmnażać, także ma obawy, że to wynika z tego, trzyma go na dystans i właśnie w tej książce to całe kui nie jest wytrychem fabularnym, jest poprowadzone w bardzo interesujący sposób, bo tutaj mamy na przykład informacje, więcej informacji, bo coś w drugim tomie też było, że często właśnie, tak jak w tym przypadku, że jacyś ludzie, kosmici, tu teraz kosmici z ludźmi, są w sobie zakochani, a te kui nie rezonuje, albo też właśnie ten nasz Aeko mówił, że czasem ten rezonans powstaje po latach na przykład. Dlatego to jest super interesujące, bo jak mam wrażenie, że w poprzednich tomach to właśnie był taki wytrych fabularny, tutaj to jest poprowadzone bardzo interesująco i też fajnie właśnie, bo z tego dużo dramatów, fajnie ze względu pisarskiego, <laughs> wynika dużo dramatów właśnie z tego, że jakby uczucia uczuciami, ale ten nasz organ pasożyt sobie ma swoje życie trochę. Ja wam powiem, że tutaj ten nasz barbarzyńca z tego tomu jest taki, bym powiedziała, najbardziej cywilizowany. <laughs> W sensie on właśnie dużo gadał, był takim żartownisiem, nawet zrobił naszej Kirze taką, jak to delikatnie powiedzieć, rzeźbę erotyczną. <laughs> Jako prezent, bo usłyszał od innych osób, od tych kobiet ludzkich, że żeby zdobyć kobietę na ziemi, no to tam trzeba dać jakieś prezenty i tak dalej. A jednak ci poprzedni bohaterowie byli tacy, ten w drugim tomie to w ogóle był taki, że w sumie tylko <laughs> dźwięki wydawał. Dlatego tu trochę byłam w takim szoku, bo jednak ci barbarzyńcy, ci kosmici nie są wszyscy tacy faktycznie barbarzyńcy, że właśnie uga buga, tylko <laughs> no wiecie, o co mi chodzi. Dlatego bardzo go polubiłam ze względu na to, że faktycznie był taki pocieszny i tu już nie było te takiego... Tu też były sceny erotyczne, ale tu według mnie były o wiele lepiej napisane, dlatego że właśnie był to taki slow burn, ta relacja się rozwijała długo. Dlatego to wszystko nie było takie wulgarne, tylko to faktycznie było takie bardziej romantyczne, takie bardziej sensualne. Były takie wspaniałe momenty. Spoiler. No to w sumie nie jest spoiler, bo wiadomo, że on kiedyś by się domyślił, bo ona to ukrywała, że jest bezpłodna. On mówił jej, że i tak będą razem, jak będzie rezonować z kimś innym, to wtedy się będą zastanawiać. Właśnie, no, on był niesamowitym bohaterem, takim faktycznie wspierającym.
I też takim, właśnie powiedziałabym wspierającym, ale taki właśnie myślący tu i teraz, co bardzo mi się podobało. I Kira też była super bohaterką, ponieważ mam wrażenie, że ona była najbardziej rozwinięta z tych wszystkich bohaterek i widać, że ona się rozwijała w trakcie książki, bo od właśnie takiej szarej myszki do faktycznie bardziej pewnej siebie kobiety. Także no ten tom to jest dla mnie złoto. No i dalej też właśnie bardzo fajnie nam się rozwija jakby no to uniwersum, bo też mamy na przykład, mamy tam jedną jaskinię w tym samym momencie. No i tam jest coraz więcej ludzi, no bo tam łączą się w te pary, no i co jest ciekawe, ciąża tych kosmitów może trwać 3 lata, także powodzenia dla naszych <laughs> bohaterek. No ale przez to, że tam są właśnie problemy z miejscem, też właśnie problemy z intymnością później, trzeba się przenieść do innej jaskini, jaskinia jest daleko, pytanie kogo tam przenieść i tak dalej. Także no ten tom był o wiele według mnie lepiej napisany niż poprzedni. Byłam zachwycona, bo i były właśnie te elementy romansu, trochę było tych informacji na temat kreowania świata. Także było mi aż smutno, kiedy skończyłam, bo w sumie ta seria ma 22 tomy, w Polsce zostały wydane 3 i ja teraz kupiłam sobie wersję po angielsku e-booka na Kindla, no bo nie wiem, do kiedy będziemy czekać, a ja naprawdę pokochałam to uniwersum. Ja nie wiem, po prostu ten świat jest prosty. Mamy ciekawe postacie, no jedne lubimy mniej, jedne bardziej, tak jak mogliście wywnioskować z moich recenzji. Trochę takie klimaty telenoweli, ale nie wiem. Jakoś podoba mi się prostota tego świata i to, że jesteśmy skupieni właśnie na relacjach między bohaterami, a jeśli chodzi o ten tom, jeśli chodzi o Kochanka Barbarzyńcę, było to według mnie bardzo dobrze napisane. Dlatego w sumie, wiecie co, nie musicie czytać po kolei tak naprawdę. Ja bym nawet powiedziała, że możecie przeczytać pierwszy tom, <laughs> drugi odpuścić i przeczytać trzeci. Chociaż w sumie lepiej by było wszystkie, ale no zobaczymy, jak ich będzie więcej na polskim rynku. Ciężko mi na razie powiedzieć, bo nie wiem, jak z tym będzie. Ale ja mam słabość do tego uniwersum, ja go bardzo lubię i jeśli lubicie te klimaty romansowo-kosmiczne i tak dalej, no to ja wam serię bardzo polecam. Na pewno będę czytać kolejne części, dlatego czekajcie na kolejne recenzje. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam was do lajkowania, subskrybowania na Instagram, Facebook i do następnego filmu.